Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie niebo całkowicie ciche? Żaden anioł nie śpiewa, żaden grzmot, żaden głos. Nic. Po prostu głęboka, ostra, nadprzyrodzona cisza. Bo Biblia mówi, że to się wydarzy i nie jest to zwykła cisza. Jest to znak, ostrzeżenie, które wielu ignoruje, proroczy moment, który poprzedza najsurowszy sąd w historii ludzkości. Księga Objawienia 8:1 opisuje ten moment z przerażającą precyzją. Przez około pół godziny panowała cisza w niebie. Ale dlaczego niebo milczy, kiedy powinno mówić? I dlaczego ta cisza jest bardziej przerażająca niż błyskawice i trąby, które po nich następują? Większość wierzących nigdy nie słyszała kazania na ten temat i być może to jest właśnie błąd, ponieważ ta cisza nie jest pusta, jest wypełniona ukrytymi wiadomościami. Dzisiaj zrozumiesz, co Bóg chciał pokazać światu, kiedy nakazał nawet niebiosom milczeć i co to mówi o czasie, który jeszcze pozostał twojej duszy. Jest taki werset w Piśmie Świętym, który jako jedyny może uciszyć nawet najbardziej niespokojne serca. Przez około pół godziny panowała cisza w niebie. Objawienie 8:1. Ta pauza nie była przypadkowa. Była to cisza przepełniona chwałą, podziwem i boskim celem. Niebo, zwykle pełne uwielbienia, anielskich chórów i dźwięcznego majestatu, nagle milknie. Jest to cisza, która nie bierze się z nieobecności Boga, ale z obecności czegoś wielkiego, co ma się wydarzyć. Aby to zrozumieć, musimy przypomnieć sobie, co działo się do tej pory. Łamane pieczęcie, przerażające wizje, krzyk męczenników, błyskawice, grzm.
Nas przygotowuje, oczyszcza, ustawia w postawie pełnej szacunku. To tak jakby niebo mówiło: cisza, król będzie mówił. A kiedy on mówi, drży ciemność i trzęsie się wieczność. To dlatego cisza niebios w Księdze Objawienia 8:1 jest proklamacją potężniejszą niż 1000 grzmotów. To nie jest próżnia, to jest Boże wezwanie.
Całe niebo wstrzymuje się z uwielbieniem, nie dlatego, że Bóg odszedł, ale dlatego, że Bóg będzie sądził. I każde stworzenie milczy, aby mogła przemówić sprawiedliwość. Kiedy niebo milczy, dusza, która boi się Pana, rozumie to, co ma nadejść. Cisza w Księdze Objawienia 8:1 oznacza otwarcie siódmej pieczęci, ostatniej.
Poprzednie sześć wywołało już wojny, głód, śmierć i trzęsienie ziemi, ale ten, siódmy, nie wiąże się z hałasem, ale z ciszą. Albowiem to, co ją inauguruje, nie jest po prostu wydarzeniem, ale ciągiem jeszcze głębszych sądów, siedmioma trąbami. Jest to punkt przejściowy między tym, co już było straszne, a tym, co będzie nie do opisania. Ta cisza funkcjonuje jako przedsionek niebiańskiego trybunału, moment, w którym wszystkie niebiosa biorą głęboki oddech przed ostatecznym wyrokiem. Siódma pieczęć nie jest końcem, jest początkiem czegoś jeszcze większego. Trąby, które następują po nich, obwieszczają kosmiczne katastrofy, nadprzyrodzone sądy i objawienie pełnego gniewu Bożego. To tak jakby niebo mówiło: przygotujcie się, bo od tej pory nic nie będzie powstrzymane. To dlatego cisza jest tak potężna. Poprzedza rodzaj
Może zrozumieć. Sprawiedliwość nadejdzie, ale nie bez bólu, ponieważ Bóg nie ma upodobania w śmierci niegodziwych. Księga Ezechiela 33:11. Ale kiedy pokuta nie nadchodzi, musi nadejść sąd. Podczas gdy całe niebo milczy z szacunkiem, ziemia kontynuuje swoją rutynę, jakby nic nie miało się wydarzyć. Niebiańska cisza kontrastuje z pustym zgiełkiem świata, który drwi, świętuje i upija się własną arogancją. Ludzkość żyje jak w czasach Noego, jedząc, pijąc, żeniąc się, aż nadejdzie potop. Mateusz 24, 38-39. A przyszedł wtedy, gdy wszyscy myśleli, że nic się nie zmieni. Niebo milczało, ale ziemia nie słyszała. Istnieje przepaść między tym, co widzi niebo, a tym, co czuje świat. Podczas gdy aniołowie drżą, mężczyźni się śmieją. Podczas gdy niebiosa przygotowują się do egzekucji sprawiedliwości, grzesznicy drwią z Bożych ostrzeżeń. Ale milczenie nieba nie oznacza Bożej słabości, lecz cierpliwość. Jednak ta cierpliwość ma swoje granice, a kiedy się kończy, nie ma czasu na pokutę, pozostaje tylko zmierzyć się z tym, czym zostało pogardzane. To właśnie w tym napięciu Apokalipsa wzywa nas do czujności. Bóg przemawia nawet wtedy, gdy niebo wydaje się milczeć. Znaki są wszędzie, ale zgiełk ludzkich przyjemności zagłusza dźwięk umysłu. Ten kontrast nie będzie trwał wiecznie. Wkrótce niebo przerwie milczenie, a ziemia w końcu zrozumie to, co zignorowała, ale będzie już za późno dla tych, którzy
Kończy się ta cisza. Nie da się już uniknąć tego, co nadchodzi, a to, co przychodzi, jest ostateczne.
Dlatego chwila ciszy jest tak cenna. Jest to ostatnie tchnienie, zanim wieczność zostanie zapieczętowana. To ostatnia szansa dla tych, którzy chcą uciec od gniewu, który ma nadejść. Ale wielu zmarnuje to milczenie, roztargnieni, polegając na własnej sprawiedliwości, szydząc z ostrzeżeń ducha. Gdy zabrzmią trąby, niebo już przemówi i czas wyboru przeminie. Pytanie, które rozbrzmiewa między pieczęciami a dźwiękiem trąb, jest proste, ale naglące. Czy jesteś gotowy? Kiedy cisza się skończy, gdzie będziesz? Przed barankiem czy pod wpływem gniewu sędziego? Niebo milczy, aby mogła mówić dusza twoja, bo wtedy, gdy niebo przemówi, żaden człowiek nie będzie mógł odpowiedzieć, a każdy będzie sądzony nie według tego, co poczuł, ale według tego, co wybrał, gdy jeszcze panowała cisza. Milczenie nieba jest nie tylko zapowiedzią sądu, jest ostatnim uderzeniem w drzwi łaski. Ale jeśli dziś jest uchylona jeszcze, to z miłości. Zanim bowiem sędzia powstanie, baranek woła znowu. Jezus mówi dalej: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście. On nie chce cię osądzać, chce cię zbawić. Ale nikt nie może dokonać tego wyboru za ciebie. W chwili ciszy Jezus wyciąga rękę. Kiedy niebo przemówi, będzie to zamknięcie księgi, a imiona, które nie są w niej zapisane, nie będą już mogły być dodane. Nie zatwardzajcie więc serca waszego. Nie czekajcie na dźwięk trąb, aby